Do it, robię swoje, nie patrzę na innych. Na tracku jak tornado wchodzę bez żadnych granic. W moich żyłach płynie energia, czuję, że mogę wszystko. Nie zatrzymasz mnie, bo wiem, czego chcę, to jest moje wszystko. Wchodzę na beat, jakby to była moja scena. Każdy wers to mój podpis, nie ma tu miejsca na słabość. Nie boję się wyzwań, bo wiem, że mam moc. Z każdym krokiem bliżej celu, to jest mój czas, to jest mój top. Na ulicach słyszą mój głos, czuję ten vibe. Nie zależy mi na tym, co mówią inni, to mój styl. Robię to dla siebie, dla swojej przyszłości. Nie odpuszczam, bo wiem, że zasługuję na więcej. Do it, do it, robię swoje, nie patrzę na innych. Na tracku jak tornado wchodzę bez żadnych granic. W moich żyłach płynie energia, czuję, że mogę wszystko. Nie zatrzymasz mnie, bo wiem, czego chcę, to jest moje wszystko. Z trudem i wysiłkiem, ale nie poddam się. Każdy upadek to lekcja, która mnie ukształtowała. W moim sercu marzenia, a w głowie plan. Z każdym dniem silniejszy, to mój własny plan. Chcę dotrzeć na szczyt, nie zamierzam się zatrzymywać. Każdy krok do celu to mój własny znak. Wiem, że warto, bo to moja droga. Niech cały świat usłyszy, że to jest moja sprawa. Tu robię swoje, nie patrzę na innych. Na tracku jak tornado wchodzę bez żadnych granic. W moich żyłach płynie energia, czuję, że mogę wszystko. Nie zatrzymasz mnie, bo wiem, czego chcę, to jest moje wszystko. Wchodzę na beat, jakby to była moja scena. Każdy wers to mój podpis, nie ma tu miejsca na słabość. Nie boję się wyzwań, bo wiem, że mam moc. Z każdym krokiem bliżej celu, to jest mój czas, to jest mój top. Na ulicach słyszą mój głos, czuję ten vibe. Nie zależy mi na tym, co mówią inni, to mój styl. Robię to dla siebie, dla swojej przyszłości. Nie odpuszczam, bo wiem, że zasługuję na więcej. Do it, do it, robię swoje, nie patrzę na innych. Na tracku jak tornado wchodzę bez żadnych granic. W moich żyłach płynie energia, czuję, że mogę wszystko. Nie zatrzymasz mnie, bo wiem, czego chcę, to jest moje wszystko. Z trudem i wysiłkiem, ale nie poddam się. Każdy upadek to lekcja, która mnie ukształtowała. W moim sercu marzenia, w głowie plan. Z każdym dniem silniejszy, to mój własny plan. Chcę dotrzeć na szczyt, nie zamierzam się zatrzymywać. Każdy krok do celu to mój własny znak. Wiem, że warto, bo to moja droga. Niech cały świat usłyszy, że to jest moja sprawa.